Jarosław Kuźniar należy do grona najbardziej rozpoznawalnych postaci polskich mediów XXI wieku. Jego głos, styl prowadzenia rozmów oraz charakterystyczny sposób zadawania pytań przez lata towarzyszyły milionom widzów i słuchaczy, czyniąc go jednym z symboli nowoczesnego dziennikarstwa informacyjnego w Polsce. Zanim jednak stał się medialną marką, autorytetem opiniotwórczym i jedną z twarzy telewizji śniadaniowej, przeszedł długą drogę, której początki sięgają znacznie wcześniej, niż wielu widzów mogłoby przypuszczać. Jarosław Kuźniar urodził się w 1977 roku w Polsce, w realiach kraju przechodzącego głębokie przemiany ustrojowe, społeczne i kulturowe. Dorastał w czasach, gdy media tradycyjne, radio, prasa i telewizja pełniły fundamentalną rolę w kształtowaniu opinii publicznej. To właśnie w tym środowisku, nasyconym informacją, debatą i gwałtownie zmieniającą się rzeczywistością, zaczęła się kształtować jego wrażliwość na słowo, komunikację i przekaz. Już we wczesnych latach młodzieńczych Kuźniar wykazywał ponadprzeciętne zainteresowanie światem informacji, językiem oraz aktualnymi wydarzeniami. Nie był typem biernego odbiorcy. Zamiast konsumować treści, analizował je, zadawał pytania i próbował zrozumieć mechanizmy rządzące mediami. Otoczenie wspomina go jako osobę ambitną, zdyscyplinowaną i wyjątkowo świadomą swoich celów, co z czasem miało odegrać kluczową rolę w jego karierze zawodowej. Edukacja odegrała w jego życiu istotne znaczenie. Kuźniar konsekwentnie rozwijał swoje kompetencje językowe i komunikacyjne, co w przyszłości pozwoliło mu swobodnie poruszać się nie tylko w polskich, ale i międzynarodowych środowiskach medialnych. Już wtedy interesował się nie tylko samym przekazywaniem informacji, lecz także ich interpretacją, kontekstem i wpływem na odbiorców. Ta analityczna postawa stała się jednym z jego znaków rozpoznawczych. Ważnym elementem jego młodości była również otwartość na świat i inne kultury. Kuźniar szybko zrozumiał, że nowoczesny dziennikarz nie może funkcjonować w oderwaniu od globalnych procesów. To przekonanie sprawiło, że od początku dążył do poszerzania horyzontów, zarówno intelektualnych, jak i zawodowych. Wpływ tych doświadczeń będzie widoczny w późniejszym etapie jego kariery, gdy zacznie łączyć klasyczne dziennikarstwo z nowymi formami komunikacji. Choć początki jego drogi nie były spektakularne ani pozbawione wyzwań, już wtedy było jasne, że Jarosław Kuźniar nie zamierza pozostać w cieniu.
Konsekwencja, pracowitość oraz umiejętność adaptacji do dynamicznie zmieniającego się świata mediów pozwoliły mu stopniowo budować fundament pod przyszłe sukcesy. To właśnie te cechy, ukształtowane w młodości, stały się bazą dla jego dalszej kariery i publicznego wizerunku. Historii Jarosława Kuźniara to opowieść o formowaniu się osobowości medialnej w czasach przełomu. To etap, w którym pasja spotkała się z ambicją, a ciekawość świata z determinacją, by w nim aktywnie uczestniczyć. Wszystko to przygotowało grunt pod kolejne rozdziały jego życia, zawodowe sukcesy, medialną rozpoznawalność oraz prywatne decyzje, które z czasem staną się przedmiotem intensywnego zainteresowania opinii publicznej. Kariera Jarosława Kuźniara jest przykładem konsekwentnie budowanej drogi zawodowej, w której ambicja, profesjonalizm oraz zdolność adaptacji do zmieniających się realiów medialnych odegrały kluczową rolę. Od samego początku nie był dziennikarzem przypadkowym. Jego wejście do świata mediów miało charakter przemyślany i stopniowy, oparty na zdobywaniu doświadczenia oraz rozwijaniu własnego stylu komunikacji. Pierwsze kroki w dziennikarstwie Kuźniar stawiał w mediach informacyjnych, gdzie liczyła się nie tylko szybkość reakcji, ale również precyzja, odpowiedzialność za słowo i umiejętność pracy pod presją czasu. To właśnie w tym środowisku nauczył się dyscypliny medialnej, która w późniejszych latach stała się jednym z fundamentów jego profesjonalnego wizerunku. W przeciwieństwie do wielu rówieśników nie szukał skrótów. Zamiast tego budował swoją pozycję cierpliwie, krok po kroku. Przełomowym momentem w jego karierze była praca w telewizji informacyjnej, gdzie szybko zwrócił na siebie uwagę jako prowadzący o wyrazistej osobowości. Jego styl, bezpośredni, dynamiczny, a jednocześnie kontrolowany, wyróżniał się na tle innych prezenterów. Kuźniar potrafił łączyć rzeczowość z emocją, co sprawiało, że widzowie postrzegali go jako dziennikarza zaangażowanego, ale nie przekraczającego granic profesjonalizmu. Z biegiem lat stał się jedną z najbardziej rozpoznawalnych twarzy porannych programów informacyjnych. To właśnie tam ugruntował swoją pozycję w świadomości masowej publiczności. Codzienne rozmowy z politykami, ekspertami i gośćmi ze świata kultury uczyniły go nie tylko prezenterem, ale także moderatorem debaty publicznej. Dla wielu widzów był głosem poranka, symbolem rytmu dnia i bieżących wydarzeń. Jednocześnie Kuźniar nie ograniczał się wyłącznie do jednego formatu. Z czasem zaczął poszerzać zakres swojej działalności, angażując się w projekty publicystyczne, autorskie programy oraz inicjatywy medialne wykraczające poza klasyczną telewizję.
Ta wielotorowość była odpowiedzią na zmieniające się potrzeby odbiorców oraz rosnącą konkurencję w świecie mediów cyfrowych. Istotnym etapem w jego karierze było także świadome budowanie własnej marki osobistej. Kuźniar zrozumiał, że w erze mediów społecznościowych dziennikarz nie jest już wyłącznie pracownikiem redakcji, lecz sam staje się medium. Dlatego zaczął inwestować w projekty niezależne, podcasty, formaty online oraz działalność edukacyjną i biznesową, łącząc dziennikarstwo z nowoczesnym storytellingiem. Nie obyło się jednak bez kontrowersji. Jego bezpośredni styl prowadzenia rozmów, ostre pytania i zdecydowane opinie wielokrotnie wywoływały dyskusje w przestrzeni publicznej. Krytycy zarzucali mu zbytnią dominację w rozmowach, zwolennicy doceniali odwagę i brak kompromisów. Te napięcia paradoksalnie tylko wzmacniały jego medialną rozpoznawalność, czyniąc go postacią, wobec której trudno było pozostać obojętnym. Z perspektywy czasu widać wyraźnie, że kariera Jarosława Kuźniara nie była serią przypadkowych sukcesów, lecz efektem strategicznych decyzji. Umiejętnie wykorzystał momenty transformacji mediów, przechodząc od tradycyjnej telewizji do świata cyfrowego bez utraty wiarygodności. To właśnie ta zdolność do ewolucji sprawiła, że pozostał obecny w debacie publicznej, mimo zmieniających się trendów i oczekiwań odbiorców. Jego historii to opowieść o budowaniu pozycji, wpływu i rozpoznawalności. To etap, w którym Kuźniar z dziennikarza stał się marką. Postacią, która nie tylko relacjonuje rzeczywistość, ale również ją interpretuje i komentuje. Fundamenty te będą miały bezpośredni wpływ na jego życie prywatne, relacje rodzinne oraz decyzje osobiste, które w kolejnych latach staną się przedmiotem intensywnego zainteresowania mediów. Życie prywatne. Jarosław Kuźniar od lat budzi zainteresowanie opinii publicznej, choć sam zainteresowany konsekwentnie starał się oddzielać sferę zawodową od osobistej. W przeciwieństwie do wielu medialnych osobowości, Kuźniar rzadko dzielił się szczegółami dotyczącymi swoich relacji uczuciowych czy spraw rodzinnych, co tylko potęgowało ciekawość widzów i mediów plotkarskich. Na przestrzeni lat dziennikarz wielokrotnie podkreślał, że prywatność jest dla niego wartością fundamentalną. W świecie, w którym granica między życiem publicznym a osobistym coraz częściej ulega zatarciu, Kuźniar próbował zachować kontrolę nad własną narracją. Nie oznaczało to jednak całkowitego zamknięcia się na rozmowy o emocjach, związkach czy odpowiedzialności. Raczej świadomy wybór momentów i formy, w jakiej o nich mówił. Jego relacje uczuciowe przez długi czas pozostawały poza centrum medialnego zainteresowania. Brak sensacyjnych wywiadów, wspólnych sesji zdjęciowych czy publicznych deklaracji sprawiał, że Kuźniar funkcjonował w świadomości odbiorców głównie jako profesjonalista, a nie celebryta eksponujący swoje życie prywatne.
Taka postawa była w polskim świecie mediów raczej wyjątkiem niż regułą. Z biegiem lat jednak temat rodziny i dojrzałych relacji zaczął pojawiać się w jego wypowiedziach coraz częściej, choć nadal w sposób wyważony i refleksyjny. Kuźniar wielokrotnie mówił o zmieniających się priorytetach, o innym spojrzeniu na życie po czterdziestce oraz o znaczeniu stabilizacji emocjonalnej. Te wypowiedzi, pozbawione taniej sensacji, były raczej próbą zrozumienia własnej drogi niż zaproszeniem do medialnej ingerencji. Wizerunek mężczyzny skupionego wyłącznie na karierze stopniowo ustępował miejsca narracji o dojrzałości i potrzebie równowagi. Dla wielu odbiorców było to zaskoczeniem. Kuźniar przez lata postrzegany był jako symbol intensywnej pracy, dyscypliny i zawodowej konsekwencji. Tymczasem coraz wyraźniej dawał do zrozumienia, że życie prywatne, relacje i bliskość zaczynają odgrywać w jego świecie coraz większą rolę. Media, naturalnie, zaczęły łączyć te zmiany z pytaniami o rodzinę, partnerstwo i przyszłość. Każda wzmianka, każde niedopowiedzenie czy bardziej osobista refleksja natychmiast stawały się przedmiotem spekulacji. Kuźniar jednak konsekwentnie unikał jednoznacznych deklaracji, nie potwierdzając ani nie dementując krążących doniesień. Ta strategia milczenia była jednocześnie formą ochrony bliskich oraz sposobem zachowania kontroli nad własnym wizerunkiem. Nie można pominąć faktu, że wraz z wiekiem zmienia się również społeczna percepcja mężczyzny wchodzącego w nowy etap życia. Tematy takie jak późne ojcostwo, dojrzała miłość czy redefinicja rodziny coraz częściej pojawiają się w debacie publicznej. W tym kontekście postać Kuźniara zaczęła być postrzegana nie tylko jako dziennikarz, ale także jako przedstawiciel pokolenia, które inaczej niż wcześniejsze definiuje momenty kluczowe w życiu osobistym. Jego historii to opowieść o ciszy między nagłówkami, o wyborach dokonywanych poza kamerami i o emocjach, które rzadko trafiają na pierwsze strony portali. To właśnie ta sfera, najbardziej intymna i jednocześnie najmniej znana, stanie się kluczowa dla zrozumienia doniesień, które w pewnym momencie zdominują medialny przekaz. Jest w ciąży. Jarosław Kuźniar w końcu ogłosił, że zostanie ojcem w wieku 48 lat. Wywołał natychmiastową reakcję opinii publicznej. Dla wielu odbiorców był szokujący, dla innych intrygujący, a dla części wręcz niezrozumiały. To właśnie ten dysonans stał się paliwem dla jego błyskawicznego rozprzestrzenienia się w przestrzeni medialnej i mediach społecznościowych, co natychmiast uruchamia mechanizm ciekawości.
W praktyce jednak mamy tu do czynienia z klasycznym zabiegiem retorycznym, często stosowanym we współczesnych mediach cyfrowych, skrótem myślowym, metaforą lub prowokacyjną konstrukcją językową, której celem nie jest dosłowność, lecz maksymalizacja uwagi odbiorcy. W tym przypadku sformułowanie jest w ciąży nie odnosi się bezpośrednio do samego Jarosław Kuźniar, lecz do sytuacji, w której ogłoszenie przyszłego ojcostwa zostaje przedstawione w sposób odwracający tradycyjną narrację. To zabieg celowy. Wytrąca odbiorcę z rutyny interpretacyjnej i zmusza go do kliknięcia, by zrozumieć kontekst. W końcu ogłosił, że zostanie ojcem w wieku 48 lat. To właśnie ona stanowi faktyczny rdzeń informacji. W przestrzeni publicznej pojawiły się sygnały sugerujące, że dziennikarz znajduje się w nowym etapie życia osobistego, który obejmuje decyzję o ojcostwie w dojrzałym wieku. Sam sposób komunikacji, oszczędny, bez emocjonalnych deklaracji, wpisuje się w dotychczasowy styl Kuźniara, który unikał sensacyjnych wyznań. Pierwszy to poziom czysto marketingowy, prowokacja językowa mająca zwiększyć zasięg i zaangażowanie. Drugi to poziom interpretacyjny, opowieść o późnym ojcostwie, zmianie priorytetów i redefinicji męskiej roli rodzinnej po czterdziestce. To temat, który rezonuje społecznie i wykracza daleko poza samą postać dziennikarza. Nie bez znaczenia jest również kontekst kulturowy. Współczesne media coraz częściej poruszają temat późnego rodzicielstwa, szczególnie w przypadku mężczyzn skupionych wcześniej na karierze. W tym sensie historia Kuźniara została wpisana w szerszą narrację pokoleniową jako przykład zmiany modelu życia, w którym stabilizacja rodzinna nie musi następować przed czterdziestką. Reakcje odbiorców były skrajne. Jedni krytykowali nagłówek jako manipulacyjny i mylący, inni bronili go jako gry językowej charakterystycznej dla epoki clickbaitu. Niezależnie od ocen, efekt został osiągnięty. Temat zdominował dyskusję, a nazwisko Kuźniara ponownie znalazło się w centrum uwagi. Historii nie jest więc prostym potwierdzeniem sensacji, lecz analizą mechanizmu, w którym prywatna informacja zostaje przekształcona w medialny fenomen. To moment, w którym granica między faktem a interpretacją staje się cienka, a odpowiedzialność za odbiór treści zostaje częściowo przeniesiona na czytelnika. To właśnie ten punkt styku życia prywatnego, narracji medialnej i społecznych emocji prowadzi nas do ostatniego etapu opowieści, w którym całość zostanie podsumowana i osadzona w szerszym kontekście. Historia Jarosława Kuźniara, przedstawiona przez pryzmat medialnego nagłówka i reakcji opinii publicznej, pokazuje wyraźnie, Jak bardzo zmienił się sposób opowiadania o życiu prywatnym osób publicznych. To nie jest już wyłącznie opowieść o jednym dziennikarzu, to narracja o epoce, w której informacja, emocja i interpretacja funkcjonują równolegle, często na równych prawach. W przypadku Jarosław Kuźniar kluczowe okazuje się nie tyle samo pytanie o ojcostwo w dojrzałym wieku, ile sposób, w jaki temat ten został przedstawiony i odebrany. Sensacyjny nagłówek stał się punktem wyjścia do szerszej dyskusji o granicach prywatności, o odpowiedzialności mediów oraz o społecznych oczekiwaniach wobec mężczyzn wchodzących w nowy etap życia po czterdziestce. Z jednej strony mamy do czynienia z mechanizmem typowym dla współczesnych mediów cyfrowych: skrót, prowokacja, gra słowem. Z drugiej strony pojawia się realna potrzeba opowiedzenia historii, która rezonuje z doświadczeniami wielu odbiorców. Późne ojcostwo, zmiana priorytetów, redefinicja sukcesu życiowego to tematy, które coraz częściej zastępują klasyczne narracje o karierze i statusie materialnym. Kuźniar, świadomie czy nie, został wpisany w tę szerszą opowieść pokoleniową. Jako osoba publiczna, przez lata kojarzona głównie z pracą, dyscypliną i medialną precyzją, stał się symbolem zmiany, pokazującej, że życie osobiste nie musi podążać za jednym, narzuconym schematem. To właśnie ten kontrast między wizerunkiem zawodowym a prywatnymi decyzjami wzbudził tak duże zainteresowanie. Reakcje odbiorców pokazują również rosnącą świadomość medialną społeczeństwa. Coraz więcej widzów potrafi odróżnić fakt od zabiegu narracyjnego, a jednocześnie wciąż pozostaje podatnych na emocje i ciekawość. To napięcie między krytycznym myśleniem a potrzebą sensacji jest jednym z głównych motorów współczesnych mediów. Ostatecznie ta historia nie daje jednoznacznych odpowiedzi i być może właśnie dlatego jest tak nośna. Nie chodzi w niej o potwierdzenie lub zaprzeczenie plotki, lecz o proces. O to, jak informacja powstaje, jak jest przekształcana i jak zaczyna żyć własnym życiem w przestrzeni publicznej. W tym sensie Jarosław Kuźniar pozostaje nie tylko bohaterem narracji, ale również jej uczestnikiem i obserwatorem. Sensacyjną, lecz refleksją. To historia o współczesnym medialnym świecie, w którym jedno zdanie może wywołać lawinę interpretacji, a prywatna decyzja stać się pretekstem do ogólnospołecznej debaty. I właśnie w tym tkwi jej największe znaczenie.